Witam wszystkich bardzo serdecznie, tutaj CEzik Maj. Witam was w kolejnym audiologu i na samym początku chciałbym powiedzieć o jednej ważnej rzeczy, bo ym, nie nagrywałem już y, dwa tygodnie, nie było odcinka. Chodzi o to, że po prostu Vegas mi się spieprzył. Oczywiście już zdążyłem to odkryć. Powiem tak na szybko, że po prostu ym, jak miałem gotowy film z Frapsa, na przykład z jakiejś gry, powiedzmy z G T A, no to on trafiał do do konwertera, który po prostu poprawił te wszystkie klatki na sekundę w odcinkach, bo na przykład w G T A pięć miałem czterdzieści F P S ów i on miał za zadanie to wszystko poprawić, te wszystkie klatki. Ale akurat chciałem sobie nagrać inny odcinek, był to akurat troll z C S A, jeszcze nie wiem, czy on się pojawi. Ale jak już, no to powiem wam, że renderowałem taką inną drogą, że na przykład był ten konwerter do sześćdziesięciu F P S ów, potem taki zwykły konwerter i dopiero trafił do Vegasa, a tak na przykład ten konwerter do sześćdziesięciu F P S ów pominąłem, bo akurat nie był potrzebny. I co się po-, okazało, że filmy się glitchują w tym Vegasie. E, i po prostu myślałem, że ta, takie były z tym problemy, że myślałem już, że trzeba będzie formatować komputer. Na szczęście tego nie zrobiłem, bo byłaby tylko niepo-, niepotrzebnie dużo roboty. Sprawdziłem to na laptopie, było to samo i po prostu się zorientowałem, że tam po prostu inaczej zrenderowany format, tam po prostu poniżej sześćdziesięciu te klatki spadły i od razu film już się zaczął glitchować. Nie mam pojęcia, dlaczego tak jest, no ale ważne jest to, że e, po prostu z tym problemem sobie poradziłem i po prostu t-, e, nagrywanie odcinków, ich montowanie po prostu będę kontynuować, ale teraz postanowiłem sobie nagrać audiologa o jednej, e, dosyć bardzo dziwnej rzeczy, e, dotyczącej mojego komputera. Wszystko zaczęło się od tego, em, że chciałem gdzieś wyjechać. Oczywiście, em, mam laptopa po to, żeby sobie go zabrać na wyjazdy i na przykład tam pograć w gry. Może nie w C S A, bo w tamtym miejscu internet jest, y, za słaby, żeby pograć w C S A. Ma się sto pięćdziesiąt pingu, komputer też jest zresztą za słaby, na najniższych ledwie ciągnie, ale na przykład lap-, tego laptopa używam po to, żeby na przykład pogra-, pograć sobie w jakieś klasyki, tam powiedzmy Unreal Tournament, o dziwo jeszcze chodzi na ósemce, jedynce, ale przyszedł moment na to, że chciałem po prostu sobie zainstalować więcej aplikacji. Zwalniałem sobie tego miejsca, zwalniałem, no i tam gdzieś na tym sześćdziesięcioczterogigabajtowym dysku, który tam miałem, zostało dwanaście gigabajtów wolnego miejsca, żeby sobie zainstalować C S A tam, żeby sobie pograć lokalnie. I co jeszcze chciałem tam sobie jeszcze chciałem zainstalować Left four Deada, żeby sobie pograć kiedyś, y, ze znajomymi, żeby już był, żeby nie trzeba było instalować.
I co się okazało, że po prostu brakowało wolnego miejsca. Zresztą nieraz już brakowało mi sześćdziesięcioczterogigabajtowy dysk, zwłaszcza na system, no to trochę jest mordęga, jak się ma taki mały dysk. Ale jak go kupowałem, to po prostu kupowałem go na szybko. Potrzebowałem jak najszybciej jakiegokolwiek dysku, bo po prostu rozwalił mi się e, stary e, w laptopie twardy dysk. Dobrze się udało z niego uzyskać dane. I miałem ten terabajtowy dysk e, zadaty, jak, e, jak kupowałem. Kupowałem do laptopa sto dwudziestoośmiogigabajtowy e, i później doszedł nowy komputer. E, I ten, kom- i ten komputer chciałem, żeby miał tymczasowo dysk twardy, pięćset gigabajtów, z jednego terabajta był podzielony na dwie partycje pod U S B, ale Windowsa się nie dało zainstalować z dysku U S B. Myślałem, że da radę, ale jednak nie dał rady i musiałem sobie na szybko jakiś dysk kupić, więc po prostu postawiłem na sześćdziesięcioczterogigabajtowy jakiś S S D. Te sześćdziesięcioczterogigabajtowe wsadziłem do laptopa, a sto dwudziesta ósemka trafiła właśnie do tego desktopa. No i minęło tam trochę czasu, minęło, minęło i potem e, chciałem zainstalować więcej aplikacji. Chciałem, e, już próbowałem kombinować z, takim, e, z takimi metodami, żeby po prostu zainstalować na karcie S D jakieś aplikacje, ale one tak wolno działały, bo to jest po prostu rzędu, nie wiem, trzydziestu megabajtów na sekundę, a na dysku S S D gdzieś, gdzieś może być dwieście pięćdziesiąt odczytu, nawet jak na takim starym porcie, pewnie SATA dwa, bo to stary laptop dwa tysiące dziewięć. No i po prostu ten dysk w końcu sklonowałem i go zamieniłem. Teraz ta sto dwudziestka ósemka jest znowu w laptopie. No i jak te dyski się zamieniły? Nie miałem zbyt wielu portów, może miałem, z-, miałem odpowiednią ilość portów w płycie, ale nie miałem wystarczającej ilości kabli. Wszystkie cztery kable SATA, które miałem, były w komputerze, więc potrzebowałem jeden odpiąć od napędu. Przyszło mi odpiąć ten napęd, który dostałem pierwszy raz ze swoim komputerem. Ten, który widzieliście na unboxingu napędu Blu-ray, ten drugi, który postawiłem niżej, to był ten napęd. Co się okazało, gdy go odłączyłem, to był do niego podłączony yy, tylko trzy dyski i ten jeden napęd Blu-ray. Tylko do tego komputera było odłączone, podłączone. Zawsze jak komputer się uruchamiał, yy, to słyszałem takie głośne, że tak powiem, tasowanie. Słyszałem yy, taki, taką nazwę, tasowanie, czyli taki dosyć głośny dźwięk, jak nagrywarka się uruchamiała. I był podłączony tylko ten napęd Blu-ray i te trzy dyski, jak mówiłem. Co się okazało? Komputer uruchomił się szybciej. I to nie jest tak, że Windows uruchomił się szybciej. To nie jest to samo, ponieważ jak miałem podłączony ten napęd, czyli dwa dyski i te dwa napędy, to jest takie coś jak czas systemu BIOS, czyli BIOS ma, potrzebuje trochę czasu, żeby rozpoznać wszystkie urządzenia, sprawdzić, czy działają one poprawnie, aby po prostu przejść do bootowania systemu i po prostu Jak mówiłem, sprawdzić te urządzenia, czy działają one poprawnie, czy są gotowe do pracy. Jeżeli jakieś nie jest włączone, jeżeli jakieś nie działa poprawnie, no to jest komunikat błędu i po prostu trzeba sprawdzić, yy, który element jest wadliwy. I co było z tym napędem L G? Dlaczego mój komputer uruchomił się szybciej aż o osiem sekund? osiem sekund to jest naprawdę szmat czasu, jeżeli ma się dysk S S D, bo jak ma się dysk S S D, to naprawdę przy uruchamianiu liczy się dosłownie każda sekunda, bo to nie jest na przykład, że ma się dy-, zwykły dysk talerzowy i się czeka tam, nie wiem, czterdzieści pięć sekund na z-, na załadowanie się systemu. To się czeka dziesięć sekund. Nawet ja, ja mam podłączony komputer do telewizora, nawet telewizor teraz nie nadąża z moim komputerem, tak się szybko uruchamia. E, wracając do rzeczy, w systemach osiem jeden czy nawet tej dziesiątce, przy, w menu uruchamianie, w menedżerze zadań, i na górze jest coś takiego jak ostatni czas systemu BIOS. Jak miałem podłączoną nagrywarkę, ten czas wynosił około dziesięć sekund, dziesięć i tam cztery, ten mały kawałek. Jak odłączyłem napęd, to komputer oczywiście widocznie uruchomił się szybciej, to było zdecydowanie zauważalne. I ten czas po prostu spadł do dwóch i siedem sekundy. Więc ja nie mam pojęcia, jak to się w ogóle stało, że napęd cały czas spowalniał mi uruchamianie się komputera. Ale powiem wam, że jak na taką, nie wiem czy dobrą, no bo to tak trochę dziwnie powiedzieć, ale ta firma jest dobra, a ta firma jest zła. Ale jak na taką dosyć popularną markę L G, no to trochę tak dziwnie powiem wam, że ten napęd się tak długo uruchamiał. No to może, y, jakość wykonania tego napędu może pozostawiać wiele do życzenia, no bo to był zresztą napęd za osiemdziesiąt złotych. Najzwyklejsza na świecie, e, nagrywarka D V D po to, żeby zainstalować, e, system z D V D albo tam zainstalować kilka, kilka programów, jak ma się na płytach, czy tam powiedzmy kilka gier, albo nagrać sobie jakąś płytę, bo powiedzmy nie chce się tego trzymać na dysku, albo ma się za mało na dysku miejsca. Więc po prostu ta nagrywarka po prostu potrzebowała bardzo dużo czasu na ogarnięcie się. To tasowanie, jak mówiłem, po prostu trwało zbyt długo. Na tym napędzie Blu-ray on uruchamiał się prawie bezgłośnie. Oczywiście jak teraz jest odłączony, no to go tam trochę słychać, ale w porównaniu do niego to jest nic, co się działo przy tamtej nagrywarce. I więc co ostatecznie powi-, yy, więc co ostatecznie zrobiłem? Po prostu ten napęd wyjąłem. Nie opłacało się go w ogóle trzymać i przedłużać sobie czasu uruchamiania systemu, no bo jak uruchamia się komputer, no to czas BIOSu też jest ważny, no bo Też liczy się w tym czasie, kiedy naciśniesz przycisk, a komputer jest gotowy do pracy. Zresztą, jeżeli się komputer uruchamia, no to to jest najważniejsze, a nie na przykład czas od BIOSu, od bootowania do Windowsa. To się liczy na przykład, kiedy chce się sprawdzić wydajność dysku twardego. A to na przykład, jeżeli chodzi o praktykę, no to yy, niestety, ten, niestety czy stety ten BIOS jest akurat ważny. I ta nagrywarka po prostu yy, psuła wszystko w tym czasie, bardzo długo się uruchamiał właśnie komputer przez nią. I to jest, słuchajcie, dziwne, no bo ym, jak nagrywarka może wpływać na czas uruchamiania się komputera? No słuchajcie, widocznie jakoś może mój komputer jest taki dziwny, że ostatnio jak przechodziłem na dziesiątkę, ym, to po prostu ym, chciałem się później wrócić do ósemki jedynki, ale jak zainstalowałem system, to w pewnym momencie e, mój komputer zaczął się zawieszać w losowych momentach, nawet w taki sposób, że nie dało się nawet kursora ruszyć. I to w absolutnie losowych momentach. Co było winne? Winny był teoretycznie sprawny, działający dysk S S D. Co było objawem, na dysku było, była akurat jednym dysku było sto procent aktywności, nie było widać żadnego programu, który akurat szczególnie obciążałby ten dysk. Jak wchodziło się w wydajność, patrzyło się na ten dysk akurat z poziomu osiem jeden czy tego dziesięć menedżera zadań, bo jest bardziej rozwinięty, albo po prostu łatwiej się go czyta. Zresztą nawet i dwie rzeczy, i łatwiej się go czyta, i przy-, bardziej przydatne informacje. Było widać, że jest dysk obciążony w stu procentach, ale tam było jeszcze opisane, że prędkość odczytu i zapisu nie była dosyć wysoka. Co się rzucało w oczy, to średni czas odpowiedzi. Nawet ym, sięgał on do trzydziestu tysięcy milisekund. To jest trzydzieści tysięcy milisekund, że jedna sekunda to jest sto milisekund, to jest nawet trzydzieści sekund czas odpowiedzi, a na dysku S S D czas odpowiedzi jest taki sam, więc dysk S S D nie wymaga defragmentacji, chociaż czasem defragmentator może tam wykryć, że jest dysk S S D jest pofragmentowany. To nie ma to absolutnie żadnego sensu, ale tak się stało, że po prostu ten średni czas odpowiedzi był taki wysoki i się nie dało nic po prostu zrobić przez chwilę. Potem to mijało i z systemu dało się normalnie korzystać. Gdy wróciłem do dziesiątki, to na początku, na początku było to tak trochę zauważalne, ale teraz powiem, że, że to się po prostu nie daje we znaki. Czyli jest po prostu przysłowiowa cisza. Więc ja się po prostu zdziwiłem, że akurat na ósemce jedynce coś takiego występowało, ale na dziesiątce już nie. Ja się tak zastanawiałem, czy to jest kolejny spisek Microsoftu. Hmm, no nie zdziwiłbym się, gdyby nie. Przecież Microsoft y, dosłownie da się pociąć za to, żeby, żebyś ty zainstalował na swoim kompie głupiego Windowsa dziesięć. Na pewnego czasu instaluje się jako zalecana aktualizacja, więc nawet bez twojej wiedzy może się dziesiątka zainstalować. Powiedzmy, tam masz na przykład siódemkę i siódemka jest ważna, nie, bo jest sprawdzona. Po, powiedzmy na przykład ktoś jest jakimś programistą, czy obrabia wideo, cokolwiek, yy, wie, że na siódemce i tylko na siódemce jakiś program będzie działać, a tutaj na przykład ni z dupy ma Windowsa dziesięć i nagle mu tam jakiś program nie działa, wyskakują błędy, system się crashuje, bo Microsoft zdecydował się na zainstalowanie głupiej dziesiątki, dziesiątki na komputerze, tam gdzie siódemka na przykład jest niezbędna. Albo na przykład niekoniecznie musi być taki przypadek, na przykład ktoś zdecydowanie woli siódemkę. Są takie osoby, które z siódemką się po prostu nie rozstaną, no chyba że tam minie gdzieś z dwadzieścia lat, no to, ym, no to wtedy już tam sobie zmieni na jakiś inny system, powiedzmy tam będzie sprawdzony, bo na przykład ym, nikt nie będzie chciał wiecznie żyć na Windowsie dziewięćdziesiąt pięć. No i tak to po prostu jest. Mój komputer ostatecznie to jest po prostu e, hodowla kosmicznych problemów. Jak ja ym, z moim problemem idę do Google, to ja nie znajdę żadne forum, ani angielskie, ani polskie, nie znajdę żadnego rozwiązania na mój problem. Bo po prostu gdyby, nie wiem, gdyby obcy przylecieli na naszą planetę, no to pierwsze co, no to by przylecieli do mojego komputera i się jeszcze głowili, podkreślam, głowili nad tym, jaki jest problem z moim komputerem. No słuchajcie, raz u mnie pięć formatów nie pomagało. No tam może zbyt mocno to pięć formatów, no bo raz było coś takiego, że po prostu odświeżanie systemu kliknąłem tam, e, przywracanie ustawień, po prostu deinstalacja programów, e, czyszczenie updaty procent bez tam utraty plików, na przykład e, tam w jakichś dokumentach, e, pulpicie i tak dalej, to wszystko zostaje, ale na przykład wszystkie programy się deinstalują. W sumie nawet jak to pierwszy raz robiłem, no to się tak trochę przeraziłem na sam początek, bo myślałem, że ym, folder appdata też się skasował, ale na szczęście nie, pozostaje w katalogu Old Windows, na przykład gdyby coś tam było ważne, ym, jakiś plik tam w tych, y, w tych usersach, to ten plik na, na szczęście pozostaje, więc na przykład y, tam save'y z niektórych gier, nie tylko z Minecrafta, yy, chciałbym podkreślić, bo, myśli, bo niektórzy myślą, że samym Minecraftem żyją, niech sobie zapłacą rachunek za mózg, chyba że są biedaki, naprawdę, to trudno. Niech odsuną się, niech sprzedadzą komputer wtedy. No ale tam po prostu kilka było istotnych rzeczy w tej updacie. No ale oczywiście jak to na mój audiolog przystało, schodzę z tematu. Jak mówiłem, ten napęd po prostu został odłączony, schowałem go gdzieś tam do pudełka.
Do pudełka w pudełku. Ym, po kartonie, po obudowie trzymam inne pudełka, tam na przykład po pamięci RAM, po zasilaczu, po chłodzeniu, y, po karcie graficznej tam te pudełka trzymam. Więc po prostu zmieściłem tam ten napęd gdzieś. I powiem, że nie czeka na lepsze czasy, bo tych lepszych czasów najprawdopodobniej mieć nie będzie. Po tym, co robił mi z BIOSem, to już na pewno nie. No dobrze, to by było na tyle w tym audiologu. Jeżeli wam się podobało, oczywiście łapencja w górę i od razu um, chciałbym was przeprosić za to, że długo nie było odcinków, ale jak widzicie, um, moje problemy przerastają wszystko, więc po prostu nowe odcinki będą znowu się pojawiać, mam nadzieję, że częściej. No i oczywiście pamiętajcie o łapencji w górę, subie i komentarzu pod tym filmem. A się z wami żegnam. Cześć i do następnego audiologa.